Po tym jak Arin zostawił ninja i dołączył do Lorda Rasa pod koniec drugiego sezonu Powstania Smoków, zaczęło pojawiać się mnóstwo teorii na jego temat. Co dalej z nim będzie, jak potoczy się ta historia. Pod jednym z moich filmów pojawił się bardzo ciekawy komentarz z chyba najlepszą według mnie teorią na temat dalszych losów Arina. Zapraszam. Komentarz napisany przez Spy Crash Ratchet pod moim ostatnim filmem naprawdę mi się spodobał i pomyślałem, że jest to chyba najciekawsza teoria na temat Arina. Jest bardzo prosta, ale wydaje się być jak najbardziej realna. Moim zdaniem na koniec sezonu Ras naprawdę zaprowadzi Arina do jego rodziców, ale jednocześnie Ras będzie chciał, żeby Arin zdobył dla niego ostrze, które Lloyd otrzymał od Smoka Źródła Ruchu. Arin wtedy będzie pod przykrywką w drużynie ninja, a na koniec sezonu trzeciego zdobędzie ostrze, więc w kolejnych sezonach Ras będzie miał pod ręką Smoka Źródła Ruchu. Chodzi tutaj oczywiście o smoczą ikonę, czyli takie specjalne ostrze, które smoczyca Źródła Ruchu podarowała Lloydowi w drugim sezonie Powstania Smoków. Ostrze to jest zdolne do przywołania Smoka Źródła Ruchu w razie potrzeby, ale zadziała tylko jeden raz. I to właśnie przy użyciu takiej smoczej ikony Lord Ras schwytał Smoka Źródła Energii i uwięził go pod miastem Imperium, co widzieliśmy oczywiście w pierwszym sezonie serialu. Czy Lord Ras będzie faktycznie chciał zdobyć smoczą ikonę, aby schwytać kolejnego smoka źródła? Myślę, że tak, choć na razie nie wie on jeszcze o tym, że ninja są w jej posiadaniu. Jednak kiedy się o tym dowie, no to na pewno będzie chciał się na to pokusić. I tu rozpoczyna się rola Arina. Ras będzie wiedział, co stało się z jego rodzicami i ujawni to Arinowi, ale pod warunkiem, że najpierw otrzyma smoczą ikonę. I dlatego też Arin postanowi wrócić do drużyny ninja, pewnie będzie udawał, że wraca z podkulonym ogonem i opowie ninja, że popełnił straszny błąd odchodząc, a tak naprawdę wykorzysta jakąś chwilę nieuwagi i słabości, ukradnie smoczą ikonę i wróci z powrotem do Lorda Rasa, aby poznać prawdę o rodzicach. No, brzmi to trochę przykro, bo taki ciąg wydarzeń sprawi, że Arina naprawdę długo nie będzie w drużynie i tu już tak na poważnie. Ja raczej zakładałem, że pomoże on faktycznie coś tam Rasowi, ale nie myślałem nigdy o czymś takim, że mógłby aż tak zdradzić ninja. No wiecie, po takiej zdradzie raczej zbyt szybko mu nie wybaczą. Jeśli faktycznie tak te wydarzenia się potoczą, to będzie to naprawdę skomplikowany, zawiły i trudny wątek. Taki smutny. Obawiam się w tym miejscu też tego, że rodzice Arina mogli zginąć. Takie mam dziwne przeczucie. Wtedy ta zdrada wobec ninja będzie jeszcze gorsza, bo nie dość, że Arin oszuka przyjaciół, to jeszcze wręczy Rasowi smoczą ikonę i jakby tego było mało, finalnie dowie się, że jego rodzice nie żyją. Takie coś uderzyłoby go dość mocno i nie wiem, jakby on później przez to przeszedł. Tak czy siak, niezależnie od tego, jak ten wątek się potoczy, to będzie ciekawe. Będzie naprawdę, naprawdę ciekawe. A wy co sądzicie o tej teorii? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. A teraz chwila dla sponsora dzisiejszego odcinka. Nowy magazyn LEGO Ninjago Legacy Hero już dostępny za 29,99 zł. Już od 2 tygodni, więc trochę się spóźniłem, ale mam dla was konkurs. Do wygrania właśnie ten magazyn. Wystarczy napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony zestaw z całego LEGO Ninjago. Wynik już 15 lutego w formie filmu na moim kanale. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia.